Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny 18 i 95% moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Tam u ciebie. Teraz w LJ oficjalnie można pisać hashtag road to 1 million. A ile ma teraz subów, czy tam obserwacji, czy czegoś tam? Bo co platforma to albo followy, albo suby, albo obserwacje, albo coś jeszcze innego. Albo lajki. <laughs> Teraz to różnie jest na tych platformach wszystkich. Boże, mam 1000 serc od Janka. Janek, dzięki bardzo. Chyba musisz mnie bardzo lubić, co nie? Lubić. Nikt nie poszedł po diamenty? Nie wiem, czekajcie, ta playlista jest jakaś taka... No nie. O. Leżę w łóżku, zaraz będę do sauny skakiwał, właśnie mi się grzeje. To nie brzmi, jakbyś był w domu. Zaraz też bym zeskoczył do sauny. Fajnie. O, no to sobie pobudował. Ten się chyba mnie boi. Ej, oddawaj diamenty! Którą piosenkę mam zostawić? Tą, co teraz leci, czy tą, co leciała wcześniej? Ała. Ja w ogóle słucham jakichś też dubstepów elektronicznej i itp. I koledzy, wszystko ok, zmiana muzyki. Ja też lubię czasami posłuchać jakiegoś metalu czy rocku zamiast tylko popu. A wtedy tacy ludzie się dziwią właśnie, kiedy tylko słuchasz jednego rodzaju muzyki i nagle zmieniasz coś innego, to wszyscy zaczynają się o ciebie martwić. <laughs> Czy oby na pewno wszystko dobrze z tobą? A w Helsinkach jesteś, urlopujesz się, o matko. Ty sam pojechałeś do tych Helsinek? Ta poprzednia? Nie, bo Polska była. A to jest taka zamulista teraz, o Jezus. Czemu tak ciężko jest znaleźć idealny... Czemu? What the fuck, typie? Oho, słyszę pieniądze. Ciekawe, któż to?
Shit. O, proszę, G2 Frims! Czy to teraz prawdziwa subskrypcja? Czy znowu mnie okłamujesz? Frims, dziękuję bardzo za 16. miesiąc subskrypcji. Mam nadzieję, że prawdziwej. Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Z ciotką pojechałeś do Helsinek? Na ile pojechaliście do Helsinek? Widzisz, a ja 3 tygodnie siedzę w domu. 3 tygodnie siedzę w domu. I trochę żałuję, że zasiedziałem się w chacie. Przez te 3 tygodnie. Mogłem gdzieś chociaż na tydzień pojechać. Może by mi tak nie odwalało. Jutro wracasz do Polski? To ile wy byliście? W takim razie. Super, Frims dał suba, a się nawet nie odezwał. Dobrze. Dobrze. Obrzydliwy. Hej Rinki. Nie pokazuje mi, że masz streama? Ale fajna ASMR, fajna ASMR. Chyba ci się streamy pomyliły. Dopiero jak wszedłem na czat, to pokazało. Ale ci palec gibie, Frims. Naprawdę, Rinki? A na Discordzie ci nie pokazał się komunikat, że jest stream? W ogóle nie podoba mi się, że jakaś zwalona burza psuła koncert królowej. No, burza to nie jest coś, co można przewidzieć i ominąć, i uniknąć, więc jakby, no cóż. Cóż zrobić, Kanux? Widocznie tak musiało być. Ja w ogóle widziałem film na TikToku Kanox, jak jakaś drag queen szła przebrana za Lady Gagę i ją ochroniarze osłaniali, bo myśleli, że to jest Lady Gaga i ludzie się tam darli do niej i ta drag queen, ten drag queen mówi, że on nie jest Lady Gagą, że on jest drag queen. Stadion bez dachu wstyd? Ale chamski jesteś? Nie jestem chamski, no po prostu wyprowadziłem cię z błędu, że to nie stream z ASMR-em. Nie widziałeś tego filmu? To na TikToku było dużo tego. <laughs> Nie masz TikToka? Naprawdę? Dzięki za lurka. Boże, Kanuk, idziesz do domu. Co Discord, Stasin? Co Discord? Czemu ja nic nie widzę? Halo? A, bo jeszcze, że jedna osoba od nas. Dobra, to co, czekamy na Maderę, czy nie? Madarę? Sorry, Maderę. To Madara, nie Madera. Nie, ej, nie, bo mi zaraz głowa walnie od tych piosenek.
Może to będzie lepsze? Gościu, trochę dziwny jesteś, jak tak mówisz bez powodu. Mam Discorda, mam. Chcesz linka? Mogę ci wpisać na czacie. Widziałem na IG fotki ludzi przebranych, to się nie dziwię, że tak myśleli. <laughs> No, ta drag queen była bardzo podobna do Lady Gagi. Miała ten włos zaczesany tak do tyłu. Dobra, czekamy chwilę, aż tutaj skończy się bić i możemy grać. Nie, czekajcie, będzie jeszcze jedna? Tak, jeszcze jedna będzie po tej grze. Z tym samym składem. Fajny kwiatek masz na półce nad sobą. To jest jakaś choinka stara. Więc ten kwiatek taki trochę martwy jest, ale dzięki. W piątek, sobotę był jakiś koncert gagowy. Jakaś drag queen śpiewała z playbacka? Playbacku? Czekaj, ja sobie ustawię, żeby widzieć go, jak on gra. O, będziemy sobie widzieć oczyma ostatniej osoby, która gra. Jesteś na Discordzie? Super. A DJ, okej, myślałem, że jakaś drag queenka się przebrała i robiła ze Lady Gaga. Tu, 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 hej. Były dragi? Ja się boję. Drag queen. Są przerażające dla mnie. Jak to jest, że na TikToku mi co 5 minut lagowało, a na Twitchu chodzi mi płynnie? To jest znak, żeby oglądać Twitcha, a nie TikToka. To jest znak, żeby oglądać Twitcha, a nie TikToka. Gdzie oni widzą ciebie kwiatka? No na TikToku, tam gdzieś z tyłu, tam, o tam, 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 tam. Ja może jeszcze później wpadnę na Twitcha, nie będę pisał, bo nie mam zweryfikowane pa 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 pa. No, słuchaj, na TikToku jest inna perspektywa ze mną. No. Więc you know, warto mieć TikToka. Chociażby po to, żeby oglądać live z Katienem. <laughs> Gdzie jest Madara? Halo. Where are you? Where are you? Tu jest, mam go. Znalazłem. Już wystarczy, że tu oglądam? No ta, tu najważniejsze, słuchaj. Twitch najważniejszy, tam TikTok to dodatek, słuchaj. Ja na TikToku mam teraz, uwaga, jednego widza. Więc ja na TikToku, żeby mieć chociaż tyle widzów, co mam na Twitchu, musiałbym mieć z obserwacji, nie wiem, z 50 tysięcy, ze 100 tysięcy obserwujących, żeby mieć chociaż 20 osób.
Chociaż dzisiaj widziałem na TikToku live'y, gdzie jakieś kidosy miały ustawione zdjęcie, że chcą dostać kawę i kurwa mieli po 100 osób. Nie rozumiem. Naprawdę jakieś takie totalne kidosy, którym matka wchodziła do pokoju, musieli wyciszać mikrofon. Więc ja nie wiem, co ja robię nie tak, czy ja może złą kategorię wybieram do tych streamów, może kategoria gaming nie jest zbyt szczęśliwą kategorią do streamowania na TikToku, może powinienem robić, nie wiem, po prostu kategorię, nie wiem, ludzie, czy cokolwiek innego niż gaming. Widocznie gamerów na TikToku nie ma. Ja się nad tym zastanawiam. Niby TikTok wybija, niby tak, niby nie, aczkolwiek no... Na TikToku nie jest tak łatwo, jakby się wydawało. W sensie łatwo się robi wyświetlenia. Powiedzmy takie w przedziale... Powiedzmy w przedziale 1 1000. Łatwo się robi wyświetlenia w przedziale do 1000. Powiedzmy. Żeby było potem coś więcej niż 1000, to już jest troszkę trudniej. W sensie to już musi filmik się fajnie wybić. <clears throat> Dobra, został jeden na jednego. Ło ja cię kręca, prawie spadł. Więc z tym TikTokiem to prawda, bo ja w bardzo krótkim czasie zrobiłem dużo obserwacji. Na Twitchu robiłem 4000, tak gadam. 3600 obserwacji robiłem 2 lata, a na TikToku w niecałe pół roku zrobiłem 2,5 tysiąca, więc no na TikToku jest łatwiej, to prawda. Wiesz, że TikTok dał coś takiego jak TikTok Live Studio? Wiem. Wiem, patrzyłem nawet na to, że mogę na komputerze streamować, ale to muszę mieć drugą kamerę, bo niestety z tej samej kamery nie mogę streamować. Ja mogę ci powiedzieć, gdzie on jest, ten typ. On siedzi tutaj, słuchaj, patrz. O dobrze, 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 znalazł go. Najsik, GG. Hej, Dominika.